Kilka lat temu chorowałam, wypadła mi część włosów, po czym jak wyzdrowiałam, okazało się, że mam chorą tarczycę. Odwiedziłam wielu lekarzy, specjalistów. Czy oczywiście skutkiem choroby było wypadanie włosów z rok na rok coraz więcej. Zostało stwierdzone łysienie androgenowe, więc szukałam pomocy już gdzie się dało. Byłam w wielu miejscach, aż w końcu z mamą znalazłyśmy tutaj klinikę pani Ewy, więc tak oto tutaj jestem. Miałam lepsze i gorsze dni i miałam już naprawdę dużego doła w związku z tym, że nie mogłam znaleźć rozwiązania, ale jak znalazłyśmy tutaj tą klinikę, no to nabrałam nadziei, że jednak jest jakieś rozwiązanie dla mnie.
Myjemy sobie włosy, odpinamy na początku dwa pierwsze klipsy, przypinamy około dwóch centymetrów od linii włosów, zahaczamy o nasze włosy i lekko pociągamy do tyłu i klikamy sobie. Włosy słowiańskie są takimi włosami, które naturalnie się kręcą. I może nie tyle kręcą, a troszkę falują. Tak jak teraz widać, jakbyśmy zostawiły je naturalnie, żeby sobie wyschły i na przykład pognieciemy delikatnie w ten sposób, to zrobią nam się takie fajne, delikatne fale. Więc możemy albo sobie włosy uczesać na szczotkę, żeby je wyprostować, wymodelować, jakoś powywijać, albo możemy po prostu zostawić, żeby sobie wyschły naturalnie.
No, teraz jest super, naprawdę.
O ten efekt Pani chodziło?
Tak, znaczy nawet nie, powiem, że takiego się nie spodziewałam. Przerósł moje oczekiwania. Cudownie, rewelacyjnie, naprawdę nie spodziewałam się takiego efektu. Przerósł on moje oczekiwania i z głębi serca każdemu, kto ma podobny problem, mniejszy lub większy do mojego, polecam. Jest gwarantowane y, po prostu podniesienie samooceny już w ciągu pięciu minut, tak? Już zobaczyłam po prostu inną twarz niż widziałam na co dzień i mówię, no jestem strasznie zadowolona.